Są takie kultowe pomysły, które automatycznie się sprzedają. Dziwaczna rodzina bardzo creepy ludzi, która przemieszcza się do miasteczka, gdzie są zwyczajni ludzie. Ale czy ci zwyczajni ludzie nie są bardziej creepy i dziwni niż ta właśnie creepy rodzinka? Haha, ten pomysł przed już ponad pół wieku wciąż wraca. I ten samograj już ponad pół wieku rządzi w amerykańskiej popkulturze. I teraz w nowym XXI wieku rodzina Addamsów wraca w nowym stylu animacji. Ludzie, którzy robili m.in. Sausage Party, ale m.in. Shreka 2, biorą się za tą animację. Znakomita obsada, m.in. Charlize Theron, Jason Isaac, jest także Chloe coś tam Gertz, ten ziomek ze Stranger Things. Jak to mogło się nie udać? A jednak się nie udało.
Your hand is as cold as a dead fish.
My love, that is a dead fish.
Z nową rodziną Addamsów mam bardzo specyficzny stosunek, ponieważ na początku zobaczyłem nazwiska, które są związane z tą produkcją. Powiedziałem, ho, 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 ale będzie, ale polecą ostro. Facet od Sausage Party, ludzie, którzy zrobili orgię w sklepie spożywczym. To nie może się nie udać, to będzie creepy, to będzie ostre, to będzie gore, ale gore animacyjne. Jezu, jak ja na to czekam. Potem dostałem pierwsze projekty postaci i zrobiłem takie. Gdy po raz pierwszy zobaczyłem Morticię, Gomeza, całą tą rodzinę, powiedziałem, what the hell is going on? Czemu to wygląda tak tanio, tak beznadziejnie? Ale okej, dobra, dobra, ci sami ludzie zrobili Sausage Party, Sausage Party, Sausage Party. Potem wpadł pierwszy zwiastun, gdzie wszystkie żarty ja znałem, albo były z filmu aktorskiego, albo z serialu aktorskiego. Nie było tam nic, kurczę, nowego. Ja rozumiem, okej, docelowy odbiorca jest na tyle młody, że może nie znać ani filmu z lat 90., ani serialu. Okej, ja to rozumiem, ale jeżeli popkulturowo próbujesz dać coś nowego w XXI wieku, gdzie minęło kilkadziesiąt lat od oryginału i ty nic nie zmieniasz, nawet nie próbujesz zupdate'ować tego specjalnie, no i zwiastun tak to sprzedaje, no to dla mnie to jest już zgrzytanie zębami, to jest cringe, ale ten zły cringe i to jest przede wszystkim wielgachny, czerwony przycisk, który mówi abort the mission.
Wednesday.
Już nie mówiąc o tym, że wszyscy z was właściwie dostałem wiadomości prywatnej, pisaliście mi najgorsza animację, czekam, jak zjedziesz Addamsów, bla bla bla. Ja tak po prostu, kurna, szedłem do kina i myślałem, Jezus Maria, jak ja z tego nie zrobię najgorszej animacji, to wy mnie zabijecie. Zatem szedłem z duszą na ramieniu, a właściwie z dwoma duszami na dwóch ramieniach. Jedna dusza, ponieważ zobaczyłem ten ohydny zwiastun, druga dusza, bo bałem się, że wy mnie zabijecie. I przepraszam was najmocniej, oficjalnie przepraszam was najmocniej, nie mogę tego nazwać najgorszą animacją.
Ale to nie znaczy, że Rodzina Addamsów jest animacją dobrą.
What a twist!
I jesteście pewnie teraz skonfudowani. Ja już wam tłumaczę. Otóż te 80 kilka minut, 80 kilka minut, ludzie, to jest naprawdę robione jak kino świat, najgorsze animacje, gdzie to tak leci bardzo szybciutko. Jest animacją, która przepływa szybciutko. Oczywiście fabuła jest. Mamy tą całą rodzinę Addamsów, która gdzieś sobie, Europa, cholera wie, gdzieś sobie są, uciekają, uciekają, trafiają do Stanów Zjednoczonych, do New Jersey i tam sobie żyją pięknie, aż okazuje się, że mokradła wokół nich zostały osuszone, tam wyrasta piękne nowe osiedle, no i mamy zderzenie tych dwóch światów. Czy wyjdzie, że to Addamsi są dziwni, czy wyjdzie, że dziwniejsi są tak naprawdę mieszkańcy przedmieść New Jersey. Oczywiste to jest tak, że aż boli, ale to nie fabułą i zaskakującymi twistami istniały i żyły te seriale i te filmy. One żyły gagami, one żyły odrobinę makabrą, one żyły bardzo suchym żartem, który nie był robiony przesadnie, albo przesada była robiona w sposób bardzo normalny. W sensie normalną rzeczą było, że ktoś tutaj dostaje wielgachny kawał mięcha do zjedzenia surowe albo coś w rodzaju, że nie ma tutaj koncentracji na tym. Patrz, tu jest na przykład dziura i kupa jakaś wielka, więc kamera idzie na tą kupę i pokazuje i mówi ci, patrz, to jest żart, to jest żart, to jest żart. Na tym polegały dobre momenty w Rodzinie Addamsów, że się nie koncentrowaliśmy na tym, co jest makabrą, co jest dziwne, co jest złe, ponieważ to było normalne dla rodziny Addamsów. Zatem tu kamera powinna chodzić sobie w ten sposób, a dopiero gdy przechodzimy teoretycznie na perspektywę widza z zewnątrz, czy też na człowieka z miasteczka, wtedy możemy się tym bawić. Tutaj niestety tego nie ma.
What a lovely morning.
Ale są momenty, gdzie ja wybuchłem śmiechem w trakcie seansu. I dla mnie te kilka momentów w ciągu 80 minut, gdzie przewracałem oczami 45 razy, te 4 momenty, gdy zaśmiałem się głośno, powiedziałem, ej, dobrze napisany żart, dobrze zrobiona animacja, dowcipne, przede wszystkim nowe, wystarczą, by wyciągnąć tych Addamsów z rynsztoka, tak zawiesić na takim haczyku, na takim ledwo oglądalne. I dokładnie tak bym nazwał tę animację, ledwo oglądalną. Momenty, gdzie dajemy coś nowego i tym czymś nowym tak naprawdę też nie jest nic nowego, ponieważ jest Large. Large jest najlepszą postacią filmu, dlatego między innymi, że on nic prawie nie mówi i z nim są najlepsze żarty, bo to są żarty ciekawe. Na przykład Large w swojej biblioteczce ma książeczkę największe hity pop lat 80.
Albo czyta sobie małe kobietki. Malutka rzecz, nie koncentrujemy się na tym, ale to jest dobry żart. Są też dwa kolejne żarty. Jeden cudownie wizualny odnośnie przemocy. I to jest coś, na czym opiera się dobry żart. Dobry żart to jest podważanie oczekiwań. Innymi słowy, uderzam cię kijem w twarz i oczekuję, że cię to zaboli. Czyli jeżeli uderzam cię kijem w twarz w animacjach i na przykład kij się łamie, a ty nic, no to to jest podważanie oczekiwań. Tutaj bawimy się plastyką i tak dalej. Oczywiście mamy to samo teoretycznie w Addamsach, ale trzeba umieć budować pewne oczekiwania podczas filmu, czyli na przykład z reguły reakcja jest taka: nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, a tu nagle daje się coś i coś się dzieje. I tu my jako widzowie byliśmy przyzwyczajani do jednej reakcji, a tutaj jesteśmy zaskoczeni i zaskoczeni w dobry sposób. I to jeden taki żart wychodzi, czyli jest tutaj nutka dobrego reżysera, nutka dobrego scenarzysty. Poza tym Large ma najlepszą scenę, która wykorzystuje piosenkę, która wcześniej pojawiła się w ogromie filmów, ale dla mnie najlepsza jest jej wersja hebrajska z filmu Dyktator i tylko wam tyle powiem, i to jest najlepsze wykonanie ever. Ale to są te momenty, gdzie ja nagle mówię, ojaj, ale tu jest mięsko, ale tu, Jezu, jak ja bym chłonął tą nam, tak bym wpierdzielał tą animację. Tyle, że ich jest, no mówię, 4-5, a potem dostajemy powtórkę z rozrywki, sceny 1 do 1 prawie wyjęte z filmu z lat 90. albo z serialu z lat 60., 70., albo z animacji. I naprawdę ja nie rozumiem po co. Ja rozumiem, że powtarzamy pewne rozwiązania, ponieważ fabuła jest prawie taka sama, ale czy musimy powtarzać te same gagi, te same żarty, te same wytłumaczenia, wiedząc, że Anjelica Huston, Raul Julia i cały ten vibe filmu z lat 90. zrobił to już dobrze. Po co powtarzać? Ja tego kompletnie nie rozumiem. To już Disney w swoich remake'ach przynajmniej mówi, to jest remake, robimy scena w scenę. A tutaj nowe, no odważne, blu, blu, blu. Gówno nie jest odważne, nie jest nowe i przez to jest coraz bardziej irytujące. Oczywiście, zła postać od początku jest zła, nie ma problemu, ludzie będą się zachowywać tak, a tak, a tak, nie ma problemu, są rzeczy tak oczywiste, że no, okej, ale jest to po prostu bardzo mdłe. Czyli masz tak, nuda, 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 dobry żart, nuda, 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 dobry żart, nuda, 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 dobry żart. Nie masz tutaj takich mega facepalmów, ale jest jedna rzecz, która była dla mnie tak blisko byłem, żeby cały film zepchnąć do rynsztoka, zatopić go, spalić, oblać smołą i żeby nikt nie pamiętał go. I to jest jeden element, który dla mnie definiuje, że ta animacja w ogóle nie powinna wyjść do kina.
Who's that?
You shouldn't mess with me. You don't
I'm Parker.
Tym elementem jest to, w jaki sposób zrobiliśmy projekty postaci, jak te postacie są plastyczne, jak one się ruszają. To nie jest zła animacja pod względem tego, że ruchowość jest jakaś bardzo taka skacząca czy coś, że jest tutaj brak dynamiki. Nie, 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 tutaj jest ok.
I ta dynamika ładnie działa w niektórych postaciach. Tyle, że jest ona ohydna. Każda z postaci, jej projekt jest tak obrzydliwy, że ja kojarzyłem to sobie z Louisem i Obcym, kto oglądał ten wie teraz, z Mój Przyjaciel Ufik, z tymi najgorszymi projektami postaci, które Niemcy robią najczęściej, są tak obrzydliwe, że ty nie możesz poczuć empatii wobec tych ludzi. Jak ja, jako widz, mam się utożsamiać z postaciami, jeżeli ja patrzę i mam ochotę się wyżygać na nich? Popatrzcie sobie na Angelikę Huston, która była wciąż niezwykle seksowna, mimo tego, że była creepy. Popatrzcie sobie na Raula Julię, który możecie powiedzieć, dobra, jest dziwakiem, ale wciąż jest mega zajebistym facetem, przystojnym i tak dalej. I super, i to działa. A tutaj dostajemy obrzydliwego kolesia, który wygląda ohydnie. Dostajemy Morticię, która jest takim patykiem. Jest kompletnie nie do oglądania. I jak ja słuchałem jeszcze tych głosów, bo miałem szczęście, że trafiłem to po angielsku i słuchałem sobie Charlize Theron, słuchałem sobie Oscara Isaaca i starałem się skupić i przypasować te głosy chociaż odrobinę. Po pierwsze do sposobu ruszania się, a po drugie do tego, jak te postacie wyglądają. Nie ma tu możliwości połączenia. Najlepszą robotę w całej ekipie robi Chloe Grace, jeśli dobrze wymawiam jej nazwisko, która gra Wednesday i ta Wednesday w miarę zgrywa się z jej głosem, kiedy ona wyraża zero emocji. To super działa. Zresztą Charlize Theron także się stara, ale Oscar Isaac i ten Finn, czy jakkolwiek się nazywa ziomek, kompletnie ich głosy nie zgrywają się z tym, co się dzieje na ekranie i właściwie myślisz sobie, do jasnej cholery, jak do tego doszło. Tym bardziej jest to bolesne, że mamy tu sceny z Lurchem i ten Lurch ma sceny, gdzie animacja sobie tak, patrz ręka i animacja napierdziela ci w rękę, o patrz jaka ładna ręka i widzisz tutaj pazury zepsute, coś tam. I ja patrzę, wow, ten Lurch jest najlepszym projektem, najbardziej dokładnie zrobionym, przepiękny jest i ja właściwie każda scena z nim, wszystko co on robi jest przecudowne. Tyle, że myślę sobie, jak można jednocześnie zrobić tak znakomity projekt postaci, która ma być wypaczona, a jednocześnie tak zepsuć całą resztę. Szczególnie, że gdyby jeszcze rodzina Addamsów wyglądała tak, a przechodzimy do miasta i mamy super ludzi powycinanych po prostu z żurnala, to okej, ja bym rozumiał, mamy tu jakiś koncept, ale ludzie z miasta są jeszcze brzydsi. Tam córka głównej bohaterki, ja ją zobaczyłem, powiedziałem, ja pierdolę, tego się nie da oglądać i właśnie to jest rzecz. Ja w pewnych momentach minimalnie przymykałem oczy, by starać się skupić na komizmie, który próbujemy zrobić w dialogach, bo są tam żarty, które są nie najgorsze. Nie mówię, że jakieś super, ale po angielsku jest na przykład żart, że mamy surfing the web, gdy armia pająków robi ogromny most i gdy go przechodzimy, to wtedy mówimy surfing the web. Albo grany jest kawałek z Won't You Be My Neighbor, tyle że dla nas Polaków ten kawałek, który jest grany, kompletnie nie zadziała jako żart, bo nikt nie zna tego serialu i nikt nie zna tego programu dla dzieci. Ale to są żarty, które są nie najgorsze. Na przykład czemu trzeci akt całkowicie jest taką parodią bar micwy, co dla polskiego widza będzie mniej więcej tak. Bar micwa. To ten afrykański zwyczaj, który robią, nie mam pojęcia, czy to jest obiad, który się robi, jak za dużo masz micwy. No nie, no to są rzeczy, które kulturowo dla Polaków będą dziwaczne. Więc tutaj poczucie humoru nawet budowane na bar micwie Nie zadziała, bo nie będziemy rozumieć odniesienia. Niestety, u nas Żydów tak naprawdę jest dwóch na krzyż, więc jak my mamy rozumieć tą kulturę? Ona nie istnieje w popkulturze polskiej, bardziej istniała przed II wojną światową. Zatem kurna, jest tutaj tak dużo potencjału, tak dużo potencjału. A tak dużo, jakby ktoś się tu skupił. To wygląda tak, jakbyśmy zrobili, naprawdę, mieli super pomysły, mieli super animatorów i tak dalej, ale nagle przyszedł producent, który powiedział, że on wie wszystko najlepiej i ten producent powiedział, nie, dzieci 12-13 lat, zabawne jak w Nicole de Lenonie i dodajemy do tego, musi się wszystko ruszać bardzo szybko i ja pamiętam ten film z lat 90., zróbcie to tak jak w tym filmie. Ja pierdolę. Zatem ja rozumiem, że możecie słuchać mnie i powiedzieć, ale czekaj, ale ty powiedziałeś praktycznie wszystko, co sugeruje, że to jest najgorsza animacja. No i dla mnie to jest tak na granicy, ale te dobre żarty ratują te dobre żarty wizualne, te dobre żarty słowne, które nie są obrzydliwe, które nie są naprawdę dowodem, że ci ludzie nie mają mózgu, ale jednocześnie jest tam takie lenistwo, jest to obrzydlistwo i jest to lenistwo fabularne. Mój kolega powiedział, że ten film jest zrobiony tylko po to, by zarobić wystarczająco dużo hajsu, by zrobić serial i sprzedać go na Netflix, HBO Go albo gdzieś tam. I możliwe, że tak jest, ale jeżeli tak jest, to bardzo was proszę, nie idźcie do kina.
He seems perfectly demented. Thank you, old boy.
Zastanawiam się, czy nie powinienem zrobić kolejnej kategorii. Mamy dobre animacje, mamy najgorsze animacje, mamy złe animacje, które mają momenty, które ratują je od bycia gównem. Tyle, że tytuł jest za długi, pewnie na YouTubie się nie zmieści, ale kurczę, to jest idealne miejsce, gdzie rodzina Addamsów ląduje. Jeżeli chodzi o 10 najgorszych animacji roku, no to na pewno jest kandydatem. Bez dwóch zdań do pierwszej dziesiątki może się wbić i możliwe, że w grudniu albo w styczniu, jak będę nagrywał moją dyszkę, no to obejrzę sobie to jeszcze raz i będę płakał i powiem, o nie, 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 byłem zbyt pobłażliwy i śmierć temu filmowi. Ale może powiem, nie no, te żarty są fajne, ten Large jest cudowny. Albo żart ze Snoop Doggiem, który ma rolę, która polega na tym, że nic nie mówi. <laughs> Ha, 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 ha. Nie. No to w każdym razie nagadałem się, wykrzyczałem się, jest tak bardzo emocjonalnie, ale to dlatego, ponieważ jestem głodny. I teraz czekam na wasze zdanie, co wy sądzicie o rodzinie Addamsów? Czy niesłusznie nie dałem tam tytułu najgorsza animacja? Czy teraz trzeba mnie z widłami i po prostu o kurczę, najgorsza animację? Zatem dajcie mi znać w komentarzach. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i jeżeli macie ochotę na więcej tego typu, zapraszam do subskrybowania, zapraszam też na stronę patronite.pl/brody z kosmosu. Tam możecie wrzucić piąteczkę, dołączyć do patronów, czyli wspierać kanał w ten sposób, żeby się rozwijał, żeby był hajs na <laughs> psychiatrę i oczywiście dostawać specjalne bonusy, dostęp do specjalnej grupy Brodata Brać i wiele innych pierdółek. Ja wam jeszcze raz dziękuję za obejrzenie i widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie!